Cześć wszystkim, witajcie w kolejnych recenzjach oraz informacjach e, z nowinek różnych technologicznych. Dzisiaj zajmiemy się czymś takim, jakim jest e, nowo wydana gierka firmy Rovio, która między innymi wydała takie gry jak Angry Birds, e, czyli Bad Piggies, e, czyli złe właśnie świnki, można coś w tym rodzaju powiedzieć, z racji tego, że nie mam jakby aktualnie jak możliwości nagrywania e, z pulpitu, z mojego telefonu, więc musiałem pokazać Wam aplikację, która została wydana na komputer lub też na tablety, czyli Bad Piggies w wersji H D. Jest to, to jest to samo, co mam na telefony, więc ci, którzy mają lub ci, którzy chcą sobie ściągnąć, jak najbardziej możecie to zrobić, gdyż naprawdę warto. Bad Piggies ogólnie całe menu tutaj, które jest pokazane, jak widzimy, no nie różni się zbytnio od, tym od Angry Birds czy od innych tutaj rzeczy. Tu mamy także również te wszystkie takie tu informacje, tu mamy uruchomienie, E, oczywiście zamknięcie gry, tutaj mamy, jeżeli chcemy na pełny ekran, to oczywiście w wersji pecetowej. E, I w tytule mamy bardzo fajną dla e, uszu e, muzykę, ona jest naprawdę bardzo fajna i e, ładnie się wpasowuje w, w cały klimat e, tutaj wszystkich świnek e, oraz tutaj tych naszych zbudowane bonusów oraz same efekty dźwiękowe, które zaraz sobie możecie e, usłyszeć. E, na początek przyjrzymy się może tego tutaj menu. Mamy do wyboru tak naprawdę trzy opcje. Pierwsza z opcji to jest oczywiście Groundhog Day i to jest tutaj oczywiście e, wszystkie tutaj serie e, tych tutaj świnek, takie te podstawowe, jak mamy to także z Angry Birdsa, e, ale również mamy e, When Pigs Fly i tutaj mamy z wykorzystaniem tak zwanych baloników i innych tutaj właśnie tych naszych urządzeń. E, zaraz przejdziemy, do czego tutaj chodzi. Mamy oczywiście sandboxa, gdzie tutaj możemy praktycznie robić, e, no powiedzmy, że naszą wyobraźnią stworzyć jakieś tam własne nasze machiny i zrobić tak, żeby te właśnie nasze świnki doleciały do niego na to miejsce. To oczywiście mamy e, różne też inne mm, opcje, w zależności od tego, co musimy odblokować najpierw. E, I tutaj mamy oczywiście, jak to zawsze bywa w Angry Birds, tutaj tak również mamy e, Coming Soon, czyli nadchodzące tutaj nowe wydarzenia. E, ok, na początek może przyjrzyjmy się mm, samemu tutaj interfejsowi e, oraz e, tutaj naszych zadań, które są na celu. Czyli jak samo zostało, nam mamy trzy gwiazdki do zdobycia maksymalnie, ale tutaj jest troszeczkę, troszeczkę odmienione niż w przypadku Angry Birdsów. Mam także tutaj specjalne bonusowe plansze, które się odblokowują po przejściu na przykład tutaj co czterech poziomów, tak przynajmniej mi się tutaj wydaje. E, I szczerze powiedziawszy, nawet nie grałem tutaj, tutaj, więc nie powiem wam dokładnie. E, jednak przyjrzymy się na razie pierwszemu levelowi, dlatego że warto zagrać sobie od początku. To jest nasza ogólnie cała mapa. I w tym tutaj miejscu umieszczamy nasze tutaj na dole, które mamy, um, rzeczy. Tutaj nam jeszcze pokazuje, żeby sobie dać na hit, czyli właśnie na tą książkę. Ta książka jest bardzo fajna, bo nam daje tutaj porady na przykład, jak zrobić dobrze, żeby nasza świnka przedostała z górki, na przykład zjechała. To mamy naprawdę mnóstwo tutaj takich wskazówek oraz informacji, jak działają różne te urządzenia. To jest naprawdę bardzo przydatne dla początkujących graczy. E, tutaj również to oprócz tego mamy e, pokazany właśnie podgląd całej mapy. I naszym celem jest zdobycie gwiazdek, jak naj, najwięcej, najlepiej, najlepiej wszystkie. Oraz oczywiście tutaj tej mapy tak zwanej, bo tak to chyba raczej wygląda. To T N T, które na przykład nam niszczy tutaj te wszystkie świnki. I tutaj na górze mamy event, w zależności od tego, co, jaka jest nam mapa, mamy do wyboru różne tutaj cele. Na początku zawsze jest, żeby nasza świnka dotarła do tego miejsca. Tutaj na przykład mamy, żeby również zebrała tą gwiazdkę i żeby się nie zniszczyło nasze urządzenie, czyli naszą tutaj machinę. Więc zrobimy sobie tak, jak nam tutaj każą, czyli rozmieszczamy sobie tutaj te nasze kwadraciki, w którym miejscu będzie nasza konstrukcja i koła. Tutaj jeżeli chodzi o koła oraz o inne tutaj takie przedmioty, to są oczywiście różne. Na pewno tutaj jest multum tego. Tu możemy sobie kasować, to jeżeli się pomylili, możemy także sobie przesuwać tutaj te wszystkie obiekty, żeśmy na przykład postawili dwa klocki, wtedy możemy sobie przesunąć w górę, w dół, w prawo, jeżeli tak chcecie. Z tym nie ma problemu. I na początku zobaczymy sobie, jak to wygląda i posłuchajcie sobie w ogóle efekty dźwiękowe, jakie w tej grze są, bo naprawdę są bardzo fajne. Tutaj zdobywamy gwiazdki. Nie widzimy, mamy wszystkie trzy gwiazdki, tego żeśmy tak spowodowali, że ta świnka nie niszczyła właśnie naszego machiny oraz zdobyła wszystko, co było wymagane. Dobra, przejdziemy sobie do um, jakichś tutaj może ciekawszych poziomów, których na przykład jeszcze nie przeszedłem. Pokażemy na przykład wam, jak to wygląda teraz w nowszych poziomach. No bo naprawdę są duże, trzeba dobrze, dość dobrze kombinować. Jest tutaj zachowana fizyka jazdy, jest zachowana fizyka w ogóle, ogólnie w całości. Więc to też jest bardzo ciekawą rzeczą. Jeżeli czegoś nie wiemy, możemy sobie wcisnąć ten przycisk, nam wszystko jest wyjaśnione. W wersji na telefony mam taką tu opcję, że możemy sobie wykupić tak zwane pakiety, które nam sam tworzy właśnie nasze urządzenie, tak, które sprawi, że na pewno dostaniemy, zabierzemy wszystkie tutaj nasze rzeczy i dostaniemy się tam, gdzie chcemy. Tutaj widzimy, mamy naszą mapkę, musimy się dostać, najpierw żebyśmy zebrali tą gwiazdkę i dostaliśmy się tutaj właśnie mm, do tego miejsca. Naprawdę jeszcze na razie nie ogarnąłem, jak to tutaj zrobić, więc e, z tym będzie problem. Ale tu na przykład mamy informację, że musimy w ciągu szesnastu sekund dotrzeć, musimy zebrać gwiazdkę, musimy świnkę doprowadzić. Ehm, tym może usunę to i wam pokażę, jak dodaje się na przykład jakieś um, Dodajmy sobie e, na razie naszą machinę. I tu na przykład mamy wentylator. Ten wentylator jest włączony właśnie na przycisk. Tutaj mam taki, taki właśnie mm, parasol, który jest no, na taki silniczek, który tutaj możemy sobie dodać. Konieczne dodanie świnki, żeby świnka była, musi, musimy dodać, żeby nasz, mogliśmy sobie start, na start włączyć. Eee, I to jest naprawdę tutaj zależne od naszej kombinacji, jak chcemy sobie blokować, może damy sobie na przykład T N T. Mm, efekty dźwiękowe, nie wiem, czy będziecie to słyszeć, wszystkie są naprawdę bardzo śmieszne i komiczne w niektórych momentach. Ale dobra, przyjrzyjmy się, jak to teraz to wygląda. Jak wciskamy play, oczywiście leci nasza muzyka, która oczywiście jest idealnie dopasowana do całego tutaj klimatu. I tutaj mamy właśnie ewentualnie na te przyciski, które chcielibyśmy skorzystać. Na przykład chcemy, żeby to się nam włączyło, musimy to wcisnąć. Jeżeli chcemy, że nam wentylator się łączy, musimy wcisnąć to. To musimy zauważyć taką akcję, że się łączą czasem inne rzeczy. Oczywiście, jeżeli chcemy znaleźć T N T, to wtedy było T N T. No i tutaj jak widzimy, możemy sobie przesuwać ten, ten ekran, tutaj nam pokazuje się czas, ile żeśmy przekroczyli, ile jeszcze zdążyliśmy do zdobyć te poziomy. E, dlatego jest to bardzo fajne. E, mi się to spodobało od pierwszego w sumie e, rozegrania tej, tej planszy, więc jak najbardziej jestem mile zaskoczony i czekam już na jakieś kolejne ciekawsze rzeczy. Tam jeszcze pokażę to właśnie dodatkowe tutaj misje. E, musimy sobie również to rozmieścić wszystko mm, po kolei. E, I tak sprawić, żeby ta świnka dotarła. I to jest też taka zachowana fizyka, na przykład, że tu postawimy świnkę, na przykład tu postawimy tutaj na przykład może e, zniszczyć nasza konstrukcja po prostu źle ułożona. E, może być też taka sytuacja, że na przykład mamy takie coś jak specjalne mm, puszki coli, może nie puszki, ale butelki coli. Po wciśnięciu na przykład one wybuchają i w jakichś tam kilku sekundach powodują przyspieszenie naszego tutaj e, naszej świnki. I to jest naprawdę w zależności od tego, co wybudujemy. E, I na przykład byśmy tak wybudowali, na przykład musimy patrzeć, czy na przykład to się nam nie zniszczy, e, czy na przykład to się nam właśnie nie zatrzyma w tym miejscu. E, tutaj ta nasza konstrukcja, dlatego to jest bardzo zróżnicowane. Świnia zazwyczaj się nie niszczy, tak żebyśmy zniszczyli ją całkiem, więc ona może dotrzeć w, w różne tutaj zakamarki, e, co też jest bardzo fajną opcją. Jeżeli się zgubimy, oczywiście możemy tu wcisnąć książkę, zobaczyć sobie, jak to działa wszystko. A jeżeli mamy na telefon, możemy również wcisnąć, żeby nam automatycznie konstrukcję wybudował. Jeżeli zalajkujemy posta na e, Facebooku, dostajemy trzy darmowe możliwości. Jeżeli nie, to wtedy będziemy musieli sobie kupić. Tu jeszcze wam pokażę tylko um, tą drugą mapę, właśnie kampanię. E, tutaj jest na takiej zasadzie, że musimy sobie na przykład wybudować jakieś urządzenie i musimy dodać sobie do tego balony. Wtedy te balony będą nas unosiły w powietrze. E, musimy je tak zrobić, żebyśmy oczywiście e, mogli tą świnkę dostawić. I tu widzimy, na przykład mamy dwa balony, tu mamy trzy balony. Musimy wiedzieć, jak to zrobić, żeby um, było ok. E, to jest bardzo fajne. Um, To nie że troszeczkę lepszy, jeszcze nie dotarłem do tego momentu, gdzie jest zmianą intra głównego um, to, że możemy na przykład jakieś silniki takie samolotowe robić, żeby nam się dostały i nie mam tutaj takiej dużej świni e, króla. Mm, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, te animacje, postarali się, będę tą zachwalał grę na razie, bo e, nie ma się w sumie do czego przyczepić, chyba że do sandboxa, dlatego że tutaj e, nie ma tak, że możemy mapki sobie same zrobić, ale możemy na przykład właśnie e, robić konstrukcje. Tutaj się nam pokazują właśnie rzeczy e, i to jest ograniczone oczywiście e, liczbowo, więc nie możemy sobie skorzystać z, e, z nieskończoności tutaj tych właśnie naszych urządzeń. Eee, na razie mam tyle chyba dostępnych, chyba tyle nawet w grze jest dostępnych, chociaż chyba nawet nie, bo też jest to takie te e, śmigła, ale to jest e, w czasie, kiedy zdobywamy kolejne mapki, będziemy mogli rozegrać sobie również tutaj te rzeczy, no to oczywiście możemy sobie budować tak jak chcemy, więc tutaj nie ma z tym problemu. E, no i okej, to było w sumie na tyle e, z takich właśnie rzeczy ogólnej. Gra jest bardzo fajna. E, mam nadzieję, że się usłyszeli te również dźwięki, jeżeli nie, to polecam wam samą ściągnąć, jeżeli macie telefon z Androidem, lub chyba z iOS-em, bo na iOS-a chyba również została ta gra już wydana, ale na tablecie też. Więc jak najbardziej polecam wam na ściągnięcie gry. Jeżeli wam się spodoba zakupienie gry, bo naprawdę bardzo fajne. Tutaj jak widzimy, właśnie mamy to zrobione tego dużego bossa, mamy tutaj właśnie takie silniki tak zwane. Możemy naprawdę bardzo różne inne ciekawych, dziwnych, śmiesznych rzeczy zrobić. Efekty dźwiękowe są bardzo wysokim poziomie, bardzo fajne, śmieszne, komiczne. Można się z tego pośmiać, więc jak najbardziej jest na plus. E, dzięki za obejrzenie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!